Dzień dobry, dzień dobry, mamy kolejny dzień yy, i właśnie wybieramy się do centrum Szczawnicy na śniadanie. I co, babciu, chcesz coś dodać?
Nie.
<laughs>
Fell for you. Nothing has been quite the same since I fell for you. I can't recognize myself.
Ostatnio zrobiłam Glorii takie urocze kucyki, popatrzcie na to. A dzisiaj mamuśka poleciała w taką fryzurę. Glorusiu, popatrz na mnie. Tak jesteś piękna, Boże. Jakie to jest urocze. Co tam jest?
I watch your stories, I like it. We could be close before the night ends. So into you. My heart is racing, I can't help myself. You never look my way. I'm stuck in this headspace. I've been daydreaming, dreaming, gave up on sleeping, feeling like I'm high on fever. You know I'm building castles in the sky. Always dreaming, dreaming, still out of reach, but in my mind I see us clear.
Kocham zieloną herbatę. Jak w restauracji jest opcja jaśminowa, to oczywiście taką wybieram. I powiem Wam, że piłam różne, ale ta z Richmond jest zdecydowanie najlepsza. Do tej pory piłam z Richmonda, uwielbiam herbatkę cynamonową i zawsze sobie kupuję zapas tej herbaty na okres jesienno-zimowy i właśnie mam w szafce, ale już wiem, że muszę się jeszcze zaopatrzyć w tą zieloną jaśminową, bo jest przepyszna. Pojedziemy sobie na, w góry. Ja chcę, żeby Gloria swoją łapką dotknęła jakiejś skałki. Zrobię jakieś fajne zdjęcia. Tak. Jedziemy, tak? Let's go! Zaparkowaliśmy sobie pod kościołem. Tak więc idziemy jeszcze do kościoła na chwileczkę, a potem lecimy, e, zabieramy ciocię, lecimy na wąwóz Homole, e, w góry. Jezu, jak ja dawno nie byłam tak typowo, mam w górach, wiesz, żeby gdzieś tak iść szlakiem czy czymś, czy czymś. <laughs> No więc idziemy w góry, spróbujemy oscypka, w sensie Gloria spróbuje i, i będziemy, zobaczymy, co będzie dalej. Wyobrażacie sobie, że Gloria od razu z rąk mojej mamy poleciała do rąk cioci?
Ale jeszcze mało tego, że tak robiła rączkami.
Tak, robiła rączkami, że chce iść, tak?
Tak. Tak, bo ona ciocię kocha.
Halo, u kogo ty jesteś na rączkach?
Tak?
U cioci Grażynki?
Tak? Ciocię kocha.
A woła dzisiaj rano. Ga, ga.
Wow!
<laughs>
Obrócimy się w tą stronę. Coś tam się dzieje, jest głośno, tak? No, bo tu będzie przedszkole, tutaj dzieci będą mieć swój domek. Będzie przedszkole publiczne, no?
Mamy dzisiaj przepiękną pogodę, słoneczko. Wykorzystam chwilę i pokażę Wam, jakie tutaj w pokojach u Grażynki są udogodnienia, a zaczniemy sobie od tego, co znajduje się w ogrodzie.
Coś dla dzieciaków, czyli piaskownica, domek ze zjeżdżalnią oraz huśtawki. I również dla dzieciaków znajduje się tam trampolina. A tutaj coś dla starszych <laughs> dzieciaków, czyli miejsce do chillowania, wielka altana, sporo miejsc do siedzenia, tam mamy palenisko, także jest naprawdę bardzo klimatycznie. Zanim pokażę Wam jeden z pokoi, rzućcie okiem na jadalnię. Jak widzicie, jest sporo miejsc do siedzenia, na samym końcu klimatyczny kominek, a tutaj po mojej prawej stronie aneks kuchenny i wszystkie niezbędne sprzęty do tego, aby przygotować sobie kawę, herbatę czy coś do jedzenia. No i oczywiście coś, co uwielbiam, czyli widoczki, miejsca do siedzenia, odpoczywania i tutaj jest ogromny taras. Jest dziewięć pokoi do wynajęcia. Pokażę Wam przykładowo, jak wygląda jeden z nich. Więc prezentuje się to tak. A może teraz zmienimy perspektywę. Standardowo łóżka, szafki nocne, jest również szafa, stolik z krzesłami, mamy również e, lodówkę oraz czajnik. A tutaj mamy łazienkę. Jest kabina prysznicowa, no co ja tutaj wam będę opisywać? Klasyczna łazienka. Hejo. A tutaj mamy taki pokoik e, z widoczkiem. Jest taki uroczy balkon. Wyjdziemy sobie i pokażę Wam, jak to wygląda. Mamy wesołą wycieczkę i lecimy na wąwóz Homole.
Tak, jedzie bum bum.
Glorysia pierwsza raz będzie tak typowo w górach.
No tu.
Jakby my mieszkamy w górach, nie? Ale tak wiecie, Pieniny, to zupełnie inny klimat.
I keep on thinking about the words, how you say them when they hurt. I turn them inside out to see if there's a hidden message for me. I'm hoping, I'm wishing that one day you listen so we can connect again. I'm feeling the purpose. I know we're not perfect, but my soul is reaching out. I'm gonna hand you the truth, hand you the truth. I ain't got a calling card. What can I Do froze up by you, taking me by surprise.
W drodze na obiad Gloria zasnęła nam w samochodzie. Także udało się ją przełożyć do wózeczka bez większego problemu.
Has it, what word has it? Whisper through the grapevine.
Jesteśmy teraz w Cafe Helenka, obsługuje nas taka prześliczna yy, kelnerka. O, to moja kuzynka akurat. <laughs> Karolina zaprosiła nas tutaj na kawę i podobno tu jest, ciocia wspomniała, że to jest wybitna beza Pawlowa. A to się akurat cudownie składa, bo ja kocham bezę Pawlową. Znaczy ogólnie ja kocham wszystkie desery, więc no super. Ale stwierdziliśmy, że jeszcze, stwierdziłyśmy jeszcze, że zanim kawa i deserek, to zjemy sobie jakiś obiadek, więc zamówiliśmy sobie coś tak do zjedzenia i, i chillujemy. W ogóle właśnie tu mnie prześwietla, ale pokażę Wam, jaki przecudny jest widok z tyłu, bo znajdujemy się teraz na placu Di- Dietla się mówi, tak? Plac Dietla. Okej, bo my się rozkminiałyśmy, jak to się wymawia właśnie. Dietla czy Dietla? Dobra, ale muszę Wam pokazać z drugiej strony, jak to pięknie wygląda.
Word has it, what word has it? Whisper through the grapevine, you fade out. I always thought that it could work. Am I the one who will get burned?
Podeszliśmy do pijalni wód, tutaj jest zaraz obok i e, tam jest chyba pięć wód albo sześć i najdelikatniejszą jest Helena, zaraz potem jest Jan, no i tak wszystko idzie. No i na początku chciałyśmy wziąć z mamą Helenę, no bo jednak boimy się tych takich smakowych. Kiedyś miałam okazję w Wysowej próbować takich tych mocniejszych, znaczy ja mówię smakowe wody, co ja mówię, no to są lecznicze wody, tak? Miałam okazję próbować tych takich e, mocniejszych i nie, nie podołałam, po prostu aż mnie brało na wymioty. Miałyśmy wziąć Helenę, ale pani doradziła, że może coś jednak troszkę mocniejszego, żebyśmy czuły, że pijemy coś innego. Więc mamy Jana. Test smaku, uwaga. Nie, no to nie jest tragiczne. Czuć, że jest słone, ale no mamę tak skręciło, że aż się bałam po prostu łyka wziąć. Nie, naprawdę nie jest złe. Takie słono, delikatno kwaśne, ale nie wypijesz tego? Myśl o tym, że to działa, wiesz, będziesz zdrowa.
Hoping, I'm wishing that one day you listen so we can connect again. I'm feeling the purpose. I know we're not perfect, but my soul is reaching out.
Przeniosłyśmy się do środka, tutaj jest kącik zabaw. Ehm, I tutaj mamy takie deserki, oczywiście ta słynna beza Pawlowa i dodatkowo jeszcze serniczek z karmelem.
I'm gonna hand you the truth, hand you the truth. I ain't got a calling card. What can I do? Froze up by you, taking me by surprise. Word It? What word has it? Whispered through the grapevine. Word.
Ja się zastanawiam, gdzie zniknęła moja córeczka. I tu mi e, kuzynka podpowiedziała, że poszła z babcią do... gdzie? Do sklepu z pamiątkami. I co? I co tutaj masz? Kolejną rzecz babcia kupiła, tym razem żółwika w takim sklepiku.
Śliczny żółwik, tak? Jakie ma oczka malutkie. Chodźcie mi pokażemy cię.
Mamo, ty wiesz o tym, że ty jesteś skłonna kupić jej wszystko, co ona sobie zamarzy.
Sama sobie to wybrała.
Że co?
Sama sobie to wybrała.
Cześć! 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 Czas na powrót do domu niestety. Mega miło spędziłyśmy czas. Yy, I powiem wam, że największy hit, jak wjeżdżaliśmy do Szczawnicy, mama, jak wjeżdżaliśmy do Szczawnicy, to ten góral był tak obity dechami, jakaś była gdzieś tam renowacja czy coś. A teraz jak wyjeżdżałyśmy, to tak starałam się gdzieś to ujęcie szybko złapać, nie wiem, czy mi się udało. I już piękny, odmalowany. No akurat nie, nie zczaiłam się. Za dzieciaka jak z rodzicami byliśmy w Szczawnicy, to zawsze trzeba było do domu wrócić z workiem oscypków. Kocham oscypki i tym razem również oscypki mamy. Nie udało się nigdzie na mieście kupić, także stanęłyśmy po drodze w takiej bacówce i tam właśnie mama kupiła. I właśnie miałam wam powiedzieć, jak to jest z oscypkami. Z oscypkami jest ogólnie taki problem teraz, że yy, kiedy byłam mała, to te oscypki jeszcze gdzieś tam można było, znaczy można było, pewnie sporo było takich oscypków sto procent owczych, nie mamo? Z mleka owczego.
Też, ale to raczej mieszają.
Natomiast no... No wiadomo, ale im później, im później przez lata coraz wiadomo bardziej zaczęło się patrzeć na pieniądze i teraz na przykład już nie wiem, czy gdziekolwiek uda się dostać um, oscypka sto procent z mleka owczego i teraz już po prostu wszędzie robi się oscypki mieszane i niektórzy nawet sprzedawcy, wiecie, mówią, że sto procent owczy, ale no to tylko już tacy koneserzy rozpoznają, czy owczy, czy mieszany. No tak jak mówię, raczej bardzo ciężko jest z sto procent owczym. No i co my tutaj mamy? Spróbuję sobie, bo mam Mam oscypka, mam korbacze, mam oscypka y, takiego owędzonego, klasycznego i mam takiego, o, ja na przykład najbardziej lubię te. Mam, powiedz mi, po ile są te małe oscypki?
dwa pięćdziesiąt.
dwa pięćdziesiąt. Ja pamiętam, jak te oscypki były za złoty pięćdziesiąt, także dobra, robimy test smaku, uwaga. Mhm, kocham. No to jest taki bardziej suchy. Nie, zdecydowanie te białe, one są takie mokre, słone, pycha. Glorusia spróbuje w domku, tak? No, tak się jazdy mama nie będzie dawać. Spróbujemy w domku, bo oczywiście oscypek bardzo słony i powinno się jakoś tak ograniczać. Ale tak dla spróbowania to można, także w domku Glorusia spróbuje. Jestem ciekawa, czy będzie również smakoszem oscypku, tak jak mamusia. Tak? Tak. Także zobaczymy się jeszcze w domku na degustacji oscypków i, i się będziemy żegnać powoli. Kocham. <laughs> Kocham.
Kochasz mamusię? Kochasz mamusię? A babcię kochasz? A tatusia kochasz? No wiesz co? No wiesz co? No, tam są zabawki. Gdzie są zabawki? Ten y, wędzony jest mniej słony podobno, tak więc proszę bardzo, moja droga. To jest, Glorusiu, oscypek. Spróbuj. Oscypek. No spróbuj, ugryź sobie. I spróbuj. Jest bardzo słony, wiesz, także nie zjemy go dużo. No. Nie, ale spróbuj, ugryź sobie i spróbuj, jak ci smakuje. Mniam, mniam. Ugryź sobie, no. No i jak? A tu jest taka wersja, to się nazywa korbacz, wiesz? Korbacz. Spróbuj tego. No. To daj tego mamusi. Daj. Mamusia ewentualnie troszeczkę odkroi, wiesz? Dobra? No a teraz spróbuj tego, czy ci będzie smakował. No, to chyba będzie oscypkowa dziewczyna, tak jak mama, co? Tak? Tak. Cześć. <laughs> Pytanko mam w ogóle. Ty ze swojego miejsca pracy ile masz do Szczawnicy? Może nie typowo do Szczawnicy, ale do takiego, nie wiem, Kościenka?
piętnaście minut. dziesięć.
Jak będę miała zachciankę, to mi oscypka kupisz, prawda?
Mogę ci zamówić. Z dnia na dzień.
Nie, ale takie ze Szczawnicy.
Nie muszę po to jechać.
Ze Szczawnicy takie, bo to mi najbardziej smakują. Mówię takiego znajomego, który ogarnia oscypki, ale nie, wydaje mi się, że nie jest to samo. Ja tak wiesz, zgryzałem pod zębami, są takie mega słone. Słyszysz, jak poluje zęby?
A tamte, tamte to były takie same.
Mm, nie, serio, to jest najlepsze.
No to będziesz sobie jeździć do Szczawnicy jak chcesz.
To, ale ja chcę nie, bo chodzi o to, że ja chcę białe, nie wędzone, białe.
No będziesz sobie jeździć do Szczawnicy jak będziesz chciała.
Białe chcę.
To będziesz sobie jeździć do Szczawnicy jak będziesz chciała.
Ale masz piętnaście minut. A mi się, mi smakują białe. On robi wędzone.
Ale jeszcze raz wróć. Jeśli tobie smakują białe, to sobie będziesz jeździć do Szczawnicy. Nie smakują tamte.
Ale mam męża, który ma blisko z pracy, nie podwieziesz mi?
Mm-mm.
A teraz czas się pożegnać. Dajcie znać, jak podobał Wam się taki vlog wyjazdowy ze Szczawnicy. To są totalnie moje klimaty i tak jak już wspomniałam, mam sentyment i uwielbiam wracać tam, także dajcie znać w komentarzu, jak podobało Wam się, się Wam, Wam się, nieważne. E, dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, klikając przycisk czerwony, który znajduje się poniżej pod filmem i widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia. Cześć!